Siemano, witajcie, z tej strony Filipowski. Dzisiaj nagrywamy Bloxburga. Will, możemy już płynąć? No. Ja przyspieszam. O nie. Patrz, jak przyspieszyłem, widzisz to?
Ej.
Patrz, jak lecimy do tyłu. I patrz. Widzisz to, jak szybko leci? A gdzie ty chcesz płynąć?
No na sam koniec chcę płynąć.
Dobra, ja robię cięcie, widzowie, czekajcie.
Żeby dostać skarb.
No, to ja robię cięcie, czekajcie. Dobra, widzowie, płyniemy. Wilson.
Ej, no nie płyń źle.
No ja płynę do przodu. Płyniemy dalej, widzowie.
Ej, no Filip, masz dodawać gazu.
Ale to nie chcę się rozwalić.
A nie...
Ja chcę się rozpędzić.
No masz dodawać gazu.
Ja chcę rozpędzić.
Masz dobrze płynąć.
Ale czekaj, bo musimy to coś inaczej zrobić. Muszę wykombinować.
Don't you with it, ha like me, ha like me, ha. Ha like me. No Boże, no jedź tym, a nie da się skręcić?
Nie da.
No, dobra, ja się resetuję.
Dobra, ja...
Jeszcze raz to zrobimy, okej?
Okej, ja...
Jeszcze raz to zrobimy, tylko że ja będę sterował, okej?
Dobra, ja wycofuję.
Ja będę sterował, bo ja muszę mieć kontrolę nad tym.
Dobra, widzowie, ja wycofuję i widzimy się, jak będę na porcie. Widzimy się, jak będę na porcie. Dobra, widzowie, idziemy do łódki.
Ja swoje napędy zrobię, poczekaj. Poczekaj, ja swoje napędy zrobię. To ja je sprzedaję, okej? Ja je sprzedaję.
Okej. A ja sprzedaję mega turbo, mega turbo, mega turbo.
Ej, czemu tu pozostały takie te? Ty żeś to zrobił.
Co?
Ej, Mega Turbo zrób tak, że Mega Turbo to będzie podłoga w tym.
Dobra, zrobimy mega turbo, mega turbo.
Ej no, co ty robisz?
Będzie mega turbo wszędzie.
A, już kapuję, żeby... Ale to na ciebie idzie.
No. A ja idę, ja tu będę budował wszystkie turbo.
Ej, wszędzie tak zbuduj.
A wiesz, że jacht jest na innym porcie i mogą go dorwać jak w odcinku. Jak w odcinku.
Wiesz co, jak w odcinku, raz w odcinku taki złodziej mnie gonił z piłą motorową, ale tam nieważne, jak oglądałeś film, to wiedziałeś.
Nie oglądałem filmu.
No to nie wiesz, co robimy w grze.
Ej, tych drzwi się otworzyć nie da. Dobra, już się da.
Dobra.
Poczekaj, poczekaj, nic teraz nie rób, bo ja muszę coś tu zrobić. Lampy dobudować muszę.
A ja będę budował te dziury.
Ej, czemu tu podłogi nie ma w ogóle?
Ja buduję właśnie podłogę, tylko się odsuniesz?
Ale podłoga to będzie turbo. Podłoga to ma być turbo.
Nie, podłoga nie może być turbo. Na górze lampy?
Ej, ale się teraz świeci tutaj.
Czekaj, bo ja tu zabuduję wszystko. Ja nas zabuduję. Dobra, płyniemy. Dobra, widzowie, za chwilę płyniemy.
No jak zbudowałeś już? I ty dawaj do przodu cały czas.
Dobra, a ja odpalę mega turbo. A mamy trochę normalnych, żeby jakoś płynąć.
Dobra, daję, żeby płynęło, czy nie dawać jeszcze?
Jeszcze nie, ja tu dobuduję trochę takich normalnych. Patrz, to są nienormalne. Dobra.
I teraz my na koniec świata wylecimy.
Odpalać?
I odpal to wszystko.
Widzimy się za sekundę. Wysadziło nas jacht, jakby co. Widzowie, wysadziło jacht, a Will gdzieś wyleciał. Chyba do Bloxburga. Widzowie, chyba musimy płynąć. Will, ja muszę brać jacht i ja będę... Will, powiedz, co się stało.
Ej, poczekaj, bo gdzie już jest moje?
Ty wyleciałeś?
A ja nadal płynę. Muszę się zresetować.
No, to Will tu przypłynie, a my za chwilę się widzimy. A ja idę po moje auto. Widzowie, ja idę po moje auto do jachtu. Will, ty popłyniesz, a potem wrócę, okej?
No.
Jak wrócisz, to już popłynę tu jachtem na port. Widzowie, widzimy się, jak przypłynę jachtem. Za sekundę. Jak będę na porcie z jachtem. Widzimy się za sekundę. Widzowie, jestem już na porcie, gdzie jest mój jacht i ludzie. Ludzie tylko wchodzą do mojego jachtu. No ja przed sekundą przeparkowałem auto do garażu. Will, wchodzą do twojego pokoju w jachcie. Ze złota.
Co tu za klocek robi? Will, ja przypłynę do twój port, okej?
No ja mam tylko 3. Muszę teraz się zdobyć tam.
Nie,
Muszę teraz tam polecieć i zdobyć to.
a za chwilę
Bo już kumam, czaję bazę, bo tam jest ten skarb, a ja myślałem, gdzie jest ten skarb? O czym ty mówisz?
Dobra, ja...
A ja już kumam, gdzie jest skarb.
Dobra, a potem...
Dobra, ja płynę i ty se buduj.
A popłyniemy potem do Bloxburga?
Dobra, płynę. Nie zasejwowałem.
A za 5 minut płyniemy do Bloxburga.
Nie zasejwowałem.
Za 3 minuty płyniemy do Bloxburga. To ja przeparkuję, przepłynę do twojego portu, bo nie wiem, jak to się mówi. Dobra, widzowie, widzimy się za sekundę.
Ja klikam turbo, żeby to aktywować.
Dobra, widzowie,
Ja klikam turbo wtedy.
my musimy ustroić imprezę, robimy dzisiaj tutaj. Jak Will tu przyjdzie, to będzie miał... To ja pokoloruję trochę ten pokój. Jadalnię pokoloruję. Jaką byś chciał mieć jadalnię? Ja pokoloruję na żółto. Nie, tak trochę na zielono. O! To jest dobre. Napiszcie w komentarzu, jak włączę, czy podoba wam się Willa auto.
Dobra, teraz mogę cię dołączyć.
To czekaj.
Albo ja do ciebie idę. Jaki masz? Green.
No to Will za chwilę tutaj przypłynie. Za chwilę tu przypłynie swoją łódką, widzowie, a...
Dobra. Dobra, przypłynąłem.
Dobra, Will już przypłynął, widzowie.
A czemu ja mam w pokoju... Czemu ja mam taki słaby pokój strasznie?
No to ja ci mogę go urządzić.
Dla słabiaków.
No to ja będę ci go urządzał teraz. Widzowie, urządzamy Willa pokój.
Muszę tu urządzić w tym pokoju jeszcze parę rzeczy.
A może w następnym odcinku będziemy już w Bloxburgu. Okej?
No. No.
Dam ci tutaj fotele.
Fotele mi tam zrób.
Masz tu fotel. Tu będziesz miał stolik na kawę. Ja byś chciał się napić kawy.
Łóżko tu jest w tej grze, no nie? Bo ja chcę mieć tu łóżko, żeby spać.
Dobra, czekaj, tylko ja zrobię ci tutaj dwa...
Usuń to krzesło ze stolikiem, bo tam jest. I zamiast tego tu daj, wiesz, tu daj to łóżko.
Jest tu łóżko?
Usuń ten stolik z tym krzesłem i daj łóżko.
Dam ci tutaj lodówkę, jakbyś był głodny. O, tu masz lodóweczki.
A jest łóżko w tej grze, czy nie ma?
Nie?
Nie ma?
Nie ma. A będziesz miał tu fajne lodówki. Podoba ci się? Masz tu szafki.
No.
Teraz zapisuję. I chodź zobaczyć jadalnię, jaka jest ładna. Pomalowałem ją trochę.
A wiesz, że tu jest takie turbo, którym ty sterujesz?
No, na razie nic tam nie rób, bo ja tu właśnie koloruję, widzowie. A pojedziemy za chwilę do popłyniemy, to znaczy do Bloxburga pojedziemy, bo ten jacht tu cały czas stoi i gnije. Żartuję.
<clears throat> A ty to nagrywasz?
No.
Widzowie, nawet odciąłem. Ej,
Zostało 5 minut.
zatrzymaj na chwilę kamerę, zatrzymaj na chwilę kamerę.
Dobra, zrobię cięcie, widzowie. No to ja, widzowie, dalej robię tą podłogę. Ten dywanik tu kładę. Napiszcie w komentarzach hashtag fajny jacht. Mi też przyszło. Napisz... Ej, Will, chodź tu. Bo dzisiaj w następnym odcinku robimy imprezę na jachcie. Will, chodź na górę, będziemy tu rozbudowywać.
No. Jeszcze nie startuj, jeszcze nie startuj.
Ale my nigdzie nie płyniemy, my na razie budujemy.
No.
My dzisiaj nie płyniemy. My dzisiaj mieliśmy remontować ten jacht, bo dawno nas nie było. Piszcie w komentarzach, jak chcecie więcej odcinków z jachtu. Will?
No.
Ja buduję lampy właśnie w garażu. Tylko coś źle zrobiłem i muszę wejść tam na sekundę. A powiedz, czy ładny jest ten jacht.
No ładny.
A napiszesz coś w komentarzu? A widziałeś, a ładnie zmieniłem mój, wiesz co, kanał? Fajny jest?
No.
Taki baner jest fajny, prawda?
Ej, na tablicy napisałem Joker Filip.
Gdzie? Widzowie, zjem sobie, a Will jest w swoim pokoju, sobie tam je, prawda? Prawda, Will?
No.
No to ja będę dalej robił ten jacht.
No.
Ja tu będę ładnie robił, Will. Jak chcesz, to możesz do mnie przyjść. Do mojego pokoju tutaj. O ja...
Dobra, tylko możesz mówić do komputera bardziej, bo ja cię słyszę, jakbyś mówił, o, widzowie.
Dobra. Dobra, Will.
Ja cię tak słyszę.
Widzowie, Will mnie słabo słyszy, więc ja się podchodzę. Will, będę obok twojego pokoju remontował. Zamknę ci drzwi. Zamykam drzwi, okej?
Dobra, mogę coś jednego widzom powiedzieć?
Jak chcesz, to możesz mówić widzom cały czas.
Że mi wywaliło grę.
Aha.
No teraz cię już dobrze słyszę.
To Will
Jeszcze coś jednego do powiedzenia.
No, mów.
A nagrywasz to?
Tak. Ja ładny pokój będę robił, tylko muszę wziąć ten kolor biały i zaczynamy budowę. Will, będzie nowy pokój tutaj. Widzowie, ja będę dalej remontował.
To wycisz to.
Ja będę to dalej remontował. Widzowie, ja dalej remontuję mu tutaj pokój. Will za chwilę powinien przyjść. Will, jesteś na swoim porcie? Na swoim jesteś porcie?
Co?
Jesteś na swoim porcie? Bo ja właśnie nagrywam teraz.
Poczekaj, bo mi już się pokidało. Dobra, ja dzisiaj jeden film wrzucę.
Widzowie, do widzenia.
Muszę tylko jeden film wrzucić.
Widzowie, do widzenia wszystkim. No i papa w następnym filmie.